W tym filmie omówię umiejętności, które pozwolą Ci znacząco zwiększyć zarobki w 2025 roku. Po co w ogóle ktoś chciałby zarabiać więcej? Inflacja skutecznie wdeptuje nasze portfele w ziemię, a tak zwana najniższa krajowa jest coraz wyższa, jakkolwiek to brzmi, co sprawia, że powoli zanika klasa średnia i wszystkim z nas jest coraz bliżej do tego dolnego progu zarobków. Myślę, że przy tych świątecznych zakupach dosłownie kilka dni temu wiele osób odczuło, że jest ewidentnie drożej niż rok czy 2 lata temu. Rok 2025 z pewnością, jak każdy inny zresztą, będzie wyjątkowy i wydarzy się mnóstwo rzeczy, o których dzisiaj nawet byśmy nie pomyśleli. Ale nie zmienia to faktu, że my nie mamy na to wpływu, ale na nasze zarobki już jak najbardziej wpływ mamy. Przedstawię w tym filmie 5 sposobów, które ja sam wdrażałem już od 16 roku życia i które pomogły mi przejść od 16-latka zarabiającego 400-500 zł miesięcznie do 19-latka, choć już niedługo 20-latka, zarabiającego 20 razy więcej w przeciągu zaledwie 3 lat. Niektóre umiejętności mogą się wydawać nieoczywiste, ale wszystkie z nich są dość proste i to do tego stopnia, że można z nimi zacząć tu i teraz. Gdybym sam trafił na taki właśnie materiał jakieś 3-4 lata temu, to prawdopodobnie jeszcze szybciej rozwinąłbym się w tym, co robię, nie tracąc czasu na rzeczy, które niczego do mojego życia w sumie nie wniosły. Możecie ten film potraktować jako podcast, także weźcie sobie słuchawki, jakąś herbatkę, może coś do jedzenia i miłego słuchania albo oglądania. To, co teraz powiem, może zabrzmieć nieco dziwnie, ale im mniej zarabiamy, tym łatwiej jest pomnożyć te zarobki, czy też zarobić dodatkowe pieniądze. Dwudziestokrotne pomnożenie zarobków na poziomie 500 zł było dla mnie o wiele prostsze niż dwudziestokrotne pomnożenie 10 tysięcy miesięcznie będzie przez następne lata. Będzie to o wiele trudniejsze zadanie. Pierwsza umiejętność. Naucz się selekcjonować to, co już wiesz i to, czego masz zamiar w przyszłości się nauczyć. Jeśli mówimy o zarobkach samych w sobie, to trzeba jasno przeanalizować, które umiejętności dają w ogóle zarobić. W dzisiejszych czasach można żyć prawie ze wszystkiego i trudno się z tym nie zgodzić, ale my chcemy wybrać coś, co ma duże szanse powodzenia, będzie dość proste do nauczenia się i będzie na to jakieś zapotrzebowanie. Jeśli potrafisz składać origami, to świetnie, ale dużo szybciej i dużo lepiej zarobisz, ucząc się na przykład kłaść płytki. Mniej więcej rok temu zrobiłem taką segregację wszystkich moich umiejętności, bo tak naprawdę wcześniej brałem się za wszystko, co tylko pojawiło się na horyzoncie. Jak widziałem jakąś okazję, a przynajmniej za okazję to traktowałem, no to stwierdziłem, że nie można tego pominąć. Taki człowiek orkiestra. A przynajmniej taki próbowałem być. I generalnie rzecz biorąc, nie jest to dobre podejście. Mój rozwój w tym, co robię, bardzo przyspieszył, kiedy skupiłem się na konkretach. Na YouTubie, prowadzeniu social mediów dla klientów, doskonaleniu umiejętności nagrywania, montowania, wysławiania się, budowania relacji. Skupiłem się na takim wąskim zakresie, który można by nazwać wideo, reklama i komunikacja. I to bardzo napędziło mój biznes. A tematyka inwestowania, którą widzicie na kanale, jest tak naprawdę wypadkową tych zarobków. Mam 19 lat i minimalne koszty życia tak naprawdę. No i nie mogę tych pieniędzy po prostu kisić na koncie, więc zacząłem zgłębiać tematy związane z inwestowaniem. I dzielę się tym, co wiem, na kanale na YouTubie, który w pewnym sensie jest takim pamiętnikiem, takim dziennikiem młodego inwestora. Myślę, że osoby, które mnie oglądają, zauważyły, że często mówię o tym, co sam robię, o tym, jakie ja mam wnioski, o tym, jakie podejmuję decyzje, czy też jakie analizy na podstawie własnych doświadczeń. I takie doświadczenie nauczyło mnie, że zanim weźmiesz się za cokolwiek, to weź sobie kartkę, zrób dwie kolumny, kolumnę co potrafię i kolumnę czego nie potrafię, a się przyda. I szukaj tylko takich umiejętności i takiej wiedzy, którą da się sprzedać, dzięki której można wyświadczyć usługi, dzięki której można stworzyć jakiś produkt, a potem zastanów się, czy nie brakuje ci jakichś dodatkowych umiejętności, takich umiejętności komplementarnych. Na przykład, jeśli chcesz nagrywać na YouTubie, potrafisz pięknie mówić, piszesz ciekawe teksty, czyli przygotujesz dobry skrypt, ale nie potrafisz nagrywać. To w takiej sytuacji nagrywanie będzie komplementarne do pisania i mówienia i taki zestaw pozwoli ci robić to dobrze. Skreślenie takiej niepotrzebnej wiedzy jest szczególnie trudne, bo wszyscy przechodziliśmy albo przechodzimy przez dość podobny system edukacji, który mocno naciska na to, żeby być dobrym ze wszystkiego, żeby mieć świetne oceny z każdego przedmiotu i żeby karać za to, że ktoś na przykład nie urodził się biologiem czy matematykiem. I ja sam nie potrafiłem tego zrobić. I tak się trochę błąkałem, bo szedłem do przodu, ale jednak slalomem. Może ci się wydawać, że to jest takie ogłupiające podejście, no bo jak? Pozbywać się wiedzy, ale nikt nie chce płacić przeciętnym firmom czy przeciętnym fachowcom. Ja i ty musimy być ponadprzeciętni. Druga bardzo ważna umiejętność. Proś o podwyżkę albo po prostu zmień pracę. Rynek pracy w Polsce jest taki, że dobrego pracownika nie każda firma docenia. Nie można oczywiście wrzucić teraz wszystkich do jednego wora i mówić, że jest tak źle, ale bardzo często sama praca i dobre wyniki nie sprawią, że dostaniesz podwyżkę. Tylko trzeba o nią dodatkowo zabiegać. Co ciekawe, badania na polskim rynku pracy pokazały, że <laughs> najlepszą metodą na podniesienie zarobków na etacie nie jest awans w jednej i tej samej firmie w nieskończoność, tylko zmiana pracy co 2-3 lata.
Okazuje się, że przy zmianie miejsca pracy nowy pracodawca z racji na doświadczenie z poprzedniej firmy jest skłonny zapłacić więcej niż poprzedni pracodawca był gotów dać podwyżki. A trzeba to robić średnio co 2-3 lata, bo zbyt częste zmiany miejsca pracy będą wyglądały podejrzanie w CV. Sam nawet Trump mówi, że nie warto szkolić pracowników, tylko trzeba podkupić najlepszych pracowników z konkurencyjnych firm. I jakby na to nie patrzeć, w sumie ma dużo racji. I trochę to jest przykre, ale ma też pozytywne konsekwencje. Trudno mówić o jakimkolwiek rozwoju, będąc przez 20 lat na tym samym stanowisku, w tej samej firmie i wśród tych samych ludzi. Ja mam to szczęście, prowadząc swoją działalność, że co klient, co firma, to inni ludzie, inna lokalizacja, inne środowisko, pomysły, oczekiwania i dzięki temu głowa wciąż pozostaje otwarta. I niejednokrotnie zmagam się z jakimiś wyzwaniami. Jeśli jedziesz 200 km w jedną stronę na jakieś nagrywki, to nie ma mowy o ponownym przyjeździe i poprawkach. Wszystko musi zagrać za pierwszym razem. No i w połączeniu z branżą social mediów, czy ogólnie treści w internecie, gdzie trzeba być na maksa pomysłowym, to naprawdę daje wyśmienitą mieszankę dla rozwoju. No ale firmę w Polsce ma około 2-3% ludzi. I stety, niestety, tą drugą umiejętnością jest właśnie proszenie o podwyżkę albo odwaga do zmiany miejsca pracy. Trzecia umiejętność, która znacząco podniosła moje zarobki, to poznawanie nowych rzeczy, ale nie mylić tego z uczeniem się nowych rzeczy. I zaraz możesz powiedzieć, że to taki oczywisty wniosek. Nie, bo nigdy nie słyszałem, żeby ktoś mówił o tym w ten sposób, w jaki ja za chwilę powiem. Wszyscy mówią o tym, żeby uczyć się nowych rzeczy, nowych umiejętności. I nie polega to na zgłębianiu jakiejś dziedziny do samego dna, bo ani ja, ani ty nie mamy na to czasu. Lepszym podejściem jest zapoznanie się z jak największą ilością możliwości, jakie mamy do wyboru. Są rzeczy, na których robi się naprawdę dobre pieniądze, a my nawet nie wiemy, że coś takiego można robić. Dałbyś wiarę, że producent klamek do drzwi ma prywatne odrzutowce? Czasem zdarza mi się zagadać do jakiegoś przedsiębiorcy, pytam się go, czym się zajmuje, a on produkuje jakieś uszczelki i zatrudnia 150 osób. No kopara do ziemi opada, a jednocześnie oczy się otwierają. Jeśli to jest taki zwykły gość, który niczym się nie wyróżnia i on może, to czemu ja miałbym nie spróbować? Może nie z uszczelkami, <laughs> ale z czymś innym. W dzisiejszych czasach ta ilość możliwości naprawdę mnoży się przed oczami. Ale tak jak powiedziałem, my nie mamy czasu na to, żeby łapać wszystkie sroki za ogon. Zanim coś zaczniemy robić, to najlepiej jest zachować otwartą głowę, czytać książki, słuchać, co mówią inni ludzie. Nie paplać, nie gadać, nie zwracać na siebie uwagę, tylko słuchać, co mówią inni, wyłapywać trochę więcej z kontekstu niż pozostali słuchacze I w ten sposób szukać jakichś rozwiązań. Wejdź sobie w przeglądarkę, sprawdź, jakie firmy są w twojej okolicy. Pytaj, czym ludzie się zajmują, gdzie pracują. Wybierz sobie takie możliwości, które najbardziej do ciebie pasują. Do tego, co potrafisz, do tego, w czym się najlepiej czujesz i do tego, jakie masz umiejętności, które parę minut temu segregowaliśmy. Czwarty krok, bardzo ważny, to inwestowanie. I nie mam tutaj na myśli inwestowania po to, żeby zarobić miliony. To znaczy, nie chcę, żebyś myślał, że zarobienie więcej oznacza, że musisz zainwestować i dzięki temu zarobić więcej. Mam trochę inny punkt patrzenia na to. Kiedy zarobiłem pierwsze pieniądze, to akurat było na kryptowalutach w kontekście inwestycji, to wcale nie był to majątek, ale odblokował się w mojej głowie taki przełącznik, że kurde, pieniądze mogą robić kolejne pieniądze. Tylko trzeba być ostrożnym i się nie bać. Kiedy poczułem, że zarobiłem coś bez setek godzin pracy, no to zrozumiałem, że jeśli będę odpowiednio dużo inwestował i budował zbalansowany portfel, który da zarobić póki co kilkaset złotych miesięcznie, ale za 10 lat może to być nawet kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie. Chodzi tu o taki moment, w którym widzisz, że to, co inwestujesz, zaczyna generować kolejny hajs. I kiedy zdasz sobie sprawę, że jeśli będzie tego odpowiednio dużo, to będzie również w stanie generować na tyle dużo pieniędzy, że być może praca czy firma będzie dodatkiem do tych inwestycji, aż do tego stopnia, że to, co robisz zawodowo, będzie robione dlatego, że tobie się po prostu chce tam pójść, że chcesz tam spędzić czas, że chcesz to zrobić, a nie dlatego, że musisz. Wtedy zauważysz, że tą machinę można naprawdę potężnie rozpędzić i po prostu warto się do niej przykładać. A właśnie, jak jeszcze mówimy o inwestowaniu, to do końca roku za dużo czasu nie zostało i warto byłoby wykorzystać limity IKE oraz IKZE. To są dwa takie konta trzeciego filaru emerytalnego, gdzie na każdy rok mamy określony limit wpłat i te konta dają nam różnorakie korzyści podatkowe związane z inwestowaniem. Ale żeby może tutaj nie zabierać czasu, odeślę Was do filmu na temat IKE IKZE. Jeśli ten film wpada w sobotę, no to macie niedzielę, poniedziałek i wtorek, żeby wykorzystać jeszcze limity na ten rok. Piąta umiejętność. Nie zatracaj się na zarabianiu. Jeszcze gorsze od niezarobienia żadnych pieniędzy jest zarobienie tych pieniędzy i stoczenie się. Widziałem już przedsiębiorców, którzy popadali w alkoholizm, niszczyli swoje relacje w rodzinie, którzy nie potrafili się pozbierać po takim uzależnieniu. Daleko nawet nie trzeba szukać, wystarczy spojrzeć na licznych sportowców, którzy skończyli karierę i się stoczyli. Co by się na świecie nie działo, co by się z nami nie działo, ile byśmy nie zarabiali, Nie można przestać być sobą. Nie można unosić się dumą i stać się gburem tylko dlatego, że zarobiło się dużo pieniędzy. Tylko dlatego, że ktoś inny zarabia mniej. Polecam na przykład branie udziału w akcjach charytatywnych, kupowanie prezentów. Sprawienie szczęścia komuś innemu za pomocą pieniędzy jest dużo lepsze niż sprawianie tego szczęścia samemu sobie. Kiedy widzisz, że możesz komuś coś podarować i ten ktoś się z tego cieszy, to ty cieszysz się jeszcze bardziej, niż gdybyś podarował to sobie. To jest coś, co odkryłem całkiem niedawno, ale też wynikało to z tego, że jak spojrzę wstecz jeszcze rok, dwa do tyłu, no to nie bardzo byłem w stanie takie rzeczy robić, powiedzmy finansowo, ale teraz jestem w stanie je robić i mimo, że to może nie są jakieś wielkie majątki, tak, nie jestem filantropem, który buduje domy dziecka, ale jednak wciąż wzięcie udziału w akcji charytatywnej czy kupienie komuś jakiegoś fajnego prezentu daje mega radochę, jest dużo bardziej satysfakcjonujące, niż gdybym sobie coś kupił, zamiast kupować to komuś innemu. To by było na tyle. Jeśli film Ci się przydał, jeśli się spodobał, to zostaw łapkę, subskrypcję, komentarz. Dzięki za oglądanie, za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym.